Witajcie kochani po raz kolejny na kanale Prawda o Prawdzie. Dawno nic nie nagrywałem. Mój ostatni filmik mówił, że będę kończył przygodę ze Świadkami Jehowy. No chyba że pojawią się jakieś ważne aspekty, które warto poruszyć jeszcze raz. I są teraz takie aspekty. Jak wiecie, od, od początku zajmuję się sprawą pedofilii w organizacji Świadków Jehowy. I teraz dzięki naszemu Panu Chrystusowi w końcu organizacja Świadków Jehowy została przyparta do muru. <clears throat> Część już z eks-świadków dokładnie wie, o czym mówię. Mówię tutaj o przesłuchaniu w komisji śledczej w Australii, gdzie wyszła właśnie ta olbrzymia afera z ukrywaniem pedofilów od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Pomimo tego, co twierdził kilka miesięcy temu jeden z członków ciała kierowniczego, że te wszystkie sprawy odnośnie pedofilii są tylko i wyłącznie wymysłem i oszczerstwami odstępców takich jak ja, to teraz się coś zmieniło. Otóż tam, jak śledzicie internet, są przesłuchiwani starsi ze zborów, członkowie komitetów różnych, ciało, nie ciała kierowniczego, tylko biur oddziałów australijskiego, nowozelandzkiego i tak dalej, i tak dalej. Te przesłuchania są bardzo ciekawe, polecam, jeżeli ktoś zna angielski. Natomiast <clears throat> co się stało niedawno? Niedawno został wezwany na przesłuchanie członek ciała kierowniczego, czyli jeden z tych siedmiu sławnych papieży Świadków Jehowy został tam przesłuchany. I to przesłuchanie wnosi bardzo, bardzo, bardzo dużo istotnych informacji, zarówno dla obecnych Świadków Jehowy, jak i eksów, i, i pokazuje to, że ten problem pedofilii w organizacji Świadków Jehowy jest. To, że Świadkowie Jehowy starają się to zamiatać, ukrywać, to o tym mówiłem już od dawna i wytyczne, jakie w tych pismach są podawane dla starszych, i tak samo w książce Paście Trzodę Bożą, do tego zachęcają. Dzisiaj ja tylko krótko omówię, krótko omówię, no mówię o, tak ogólnie, co było treścią tego przesłuchania członka ciała kierowniczego Jeffrey'a Jacksona, a później będę się chciał w pojedynczych filmikach szczegółami już zająć.
<clears throat> Cały wstęp zaczynał się, ja umieszczę linki pod spodem, od tego, że on musiał przysiąc na Biblię, że będzie mówił prawdę, całą prawdę i tylko prawdę. Tu chcę właśnie zwrócić uwagę, przysięgał na Biblię, natomiast wielokrotnie nie odpowiadał na pytania albo wręcz kłamał. Co było treścią tego przesłuchania? Ja tak pokrótce tylko przelecę swoje notatki. On tam na początku opowiadał o, o roli ciała kierowniczego, że z ciałem kierowniczym współpracuje trzydziestu pomocników w różnych komitetach i one wszystkie należą pod ciało kierownicze. Celem ciała kierowniczego jest ustalanie i przestrzeganie doktryn. To było podkreślone. Czyli głównym zadaniem członków ciała kierowniczego jest przestrzeganie doktryn Świadków Jehowy. On tam dalej mówił, że ciało kierownicze nie podlega nikomu, ani żadnej krytyce. To ciało kierownicze ustala nowych członków ciała kierowniczego. To jest, to jest fajnie, fajnie pokazuje, jak, jak, jak to jest taka spółka kolesiów, którzy znają się od lat i ustalają sobie dodatkowych swoich własnych członków. Co roku zmienia się przewodnictwo danego członka ciała kierowniczego w tej grupie, więc oni mają co roku, każdy inny przyjmuje jakby kierownictwo nad tym ciałem kierowniczym. <clears throat> Decyzje. Jak są decyzje podejmowane? On tam, Jeffrey mówił, że przez modlitwę, czytanie Biblii, dyskusję i głosowanie dwóch trzecich głosów większości. Tylko że to jest bardzo rzadko, bo oni tak zawsze się zgadzają z tym wszystkim, a jeżeli się z czymś nie zgadzają, to po prostu odkładają to do szuflady i kiedyś do tego wracają. <clears throat> On tam podkreślił, że Biblia jest konstytucją Świadków Jehowy. To też jest bardzo ciekawe nowe światło, że Świadkowie Jehowy nie dość, że mają swój zakon, statut, to teraz mają konstytucję. Czyli to w sumie jest takie państwo. Ehm, dalej. I że głównym zadaniem tego niewolnika wiernego i roztropnego, on powiedział, jest drukowanie i rozpowszechnianie literatury. Nie głównym zadaniem jest głoszenie Ewangelii o Jezusie Chrystusie, nie głównym zadaniem jest nawracanie ludzi, nie głównym zadaniem jest wspieranie ubogich, biednych, nie. Głównym zadaniem jest drukowanie i rozpowszechnianie literatury. Hmm. Tam można było odnieść wrażenie, że ten członek ciała kierowniczego chciał wmówić temu prokuratorowi, czy, czy ja nie wiem, kim on jest, prokurator, czy, czy jakiś oskarżyciel, że członkowie ciała kierowniczego są tak jakby apostołami w dzisiejszych czasach.
Bardzo istotne pytanie padło. Czy uważa pan, że zostaliście wybrani przez Jehowę? Hmm. On powiedział, że oni są wybrani przez Ducha Świętego. Tu podkreślił, nie że przez Jehowę. I że oni są strażnikami doktryn. To było wielokrotnie podkreślone. Jesteśmy strażnikami doktryn. Co następne było podkreślone, że są też pomazańcy, te sto czterdzieści cztery tysiące, i to jest ciekawe, bo to jest sprzeczne z Pismem Świętym, że oni w momencie śmierci idą od razu do nieba. Ja nie znajduję potwierdzenia w Piśmie Świętym o tym, że ci tak zwani pomazańcy sto czterdzieści cztery tysiące w momencie śmierci od razu są transportowani do nieba. Natomiast on tu podkreślił, że, to, że tak jest. To jest też kolejne nowe światło dla Świadków Jehowy. Kolejne bardzo istotne pytanie zadane było. Czy uważacie się za ludzi, którzy mówią w imieniu Jehowy na ziemi? I to jest ciekawe, bo tak samo jak moja rodzina, która nie utrzymuje ze mną kontaktów, i każdy świadek Jehowy utrzymuje, że ich religia jest jedyna prawdziwa i tylko świadkowie Jehowy mówią w imieniu Jehowy. A co powiedział członek ciała kierowniczego? Członek ciała powiedział nie, że to nie jest tak, bo to byłoby zuchwalstwo, ale oni wypełniają rolę niewolnika wiernego i roztropnego. <clears throat> Kolejne nowe światło. Członek ciała kierowniczego mówił, że on oczekuje, że jeżeli ciało kierownicze da jakieś wytyczne czy, czy reguły, to obowiązkiem każdego świadka Jehowy jest zbadanie tych wytycznych, czy są zgodne z Pismem Świętym. A jeżeli nie, to oczekuje się, że zwrócą się z tym do ciała kierowniczego. Dla mnie to jest nowość. Na przestrzeni kilkudziesięciu lat wielu zwracał się z wątpliwościami, zazwyczaj byli wydalani z organizacji, uważani za odstępców i nikt w ogóle tego nie analizował. Natomiast on tam żywo oczy kłamie, że każdy musi to zbadać i zwrócić się z wątpliwościami. <clears throat> Czy ciało kierownicze odpowiada przed Jehową? Tam padło pytanie. Oczywiście on powiedział tak, ciało odpowiada przed Jehową, a biura oddziału odpowiadają przed ciałem kierowniczym. I on tu powiedział, że oczekują też, że jeżeli będzie coś niestosownego przez ciało kierownicze podjęte, to że zareagują te biura oddziału. Ale w następnym zdaniu było powiedziane, że ciało kierownicze daje ostateczne zatwierdzenie wszystkiego. Więc w jaki sposób oni to mają robić? Nie wiadomo. Dalej było podkreślone, że ciało kierownicze wybiera i usuwa ludzi z biura, z biurów oddziałów, więc oni mogą sobie dowolnie usuwać niewygodnych ludzi. Kolejna rola podkreślona była członków ciała kierowniczego. Jest to czytanie i sprawdzanie wszystkiego, co zostało wydrukowane i co zostało napisane i czy jest to poprawne z Biblią. To jest ich zadanie.
Oni nie piszą tego sami, ale filarnie, znaczy jak finalnie to zatwierdzają. I oni biorą duchową odpowiedzialność za publikacje i wytyczne. Tak samo jak książkę Paście Trzodę Bożą czy listy do starszych. Kolejne istotne pytanie. Czy zrozumienie Pisma przez ciało kierownicze może się zmienić od czasu do czasu? I tu padła odpowiedź tak. Więc jak może Duch <laughs> Święty nimi kierować, skoro Pismo Święte jest niezmienne, Ewangelia jest niezmienna, natomiast <laughs> członek ciała kierowniczego przyznaje tak, że nasze zrozumienie Pisma Świętego się zmienia. I że jest to religia Świadków Jehowy. Wszędzie jak czytamy, uczniowie Chrystusa byli nazywani chrześcijanami, byli nazywani Jego uczniami, natomiast Świadkowie Jehowy mają własną religię. Co tam jeszcze było ciekawego powiedziane? Że inne religie wyciągają z kontekstu wersety, natomiast Świadkowie Jehowy starają się zrozumieć to, co Jehowa miał na myśli. Oni próbują wniknąć w umysł Boga. To jest dla mnie takie... To jest dopiero zuchwałe. Kolejny temat to były kobiety w zborach chrześcijańskich. Czy kobiety mogą podejmować jakiekolwiek decyzje? Tu jest też nowe światło. Ja zrobię osobny filmik o kobietach w organizacji według członka ciała kierowniczego. Nowe światło jest takie, że być może będzie dana możliwość tego, aby kobiety brały udział w badaniu różnych spraw odnośnie molestowania czy czegoś, czy jakichś innych takich kontrowersyjnych sytuacji, ale nie będą zasiadać w komitetach sądowniczych. <clears throat> Co jeszcze dalej? Czy kobiety były sędziami? Tam zostało zadane takie pytanie. I tu Jeffrey Jackson się z, całkowicie speszył, ponieważ nie mógł znaleźć żadnych wersetów na, na obalenie tego. Nie można znaleźć biblijnych podstaw do tego, że kobiety nie mogą być sędziami. I on tu mówił, że, że starszy w Biblii, i tak świadkowie to odbierają, to nie tylko starszy jako funkcja, tylko też starszy jako człowiek, starszy wiekiem. Hmm. Że obowiązkiem starszych jest także udzielanie hmm, osobie molestowanej pomocy. Ale jaka to pomoc? Nam było podkreślone, że to jest pomoc duchowa, co oczywiście jest totalną bzdurą. Hmm. Kolejne tematy, jakie tam były poruszane, że jest pewien duchowy dylemat do zgłaszania przestępstw seksualnych. Ja tu nie widzę żadne, żadnego dylematu. Ja tu widzę, że to jest kolejna, kolejny wybieg, żeby, żeby po prostu uchronić dobre imię organizacji Świadków Jehowy.
Tu był, był cały czas nacisk na to, podane było, że nie, nie wyjawiać tego, co jest poufne, że co jest powiedziane poufnie danej osobie i oni na tym się opierają. Reguła dwóch świadków była tutaj podana, że Jezus mówił o regule dwóch świadków i w prawie mojżeszowym była reguła dwóch świadków i musi być dwóch świadków. I tu był, tu był bardzo interesujący argument tego oskarżyciela. On zacytował tam z Księg Mojżeszowych o tym, jak osoba, która została zgwałcona, kobieta została zgwałcona w polu przez mężczyznę i nie było świadków żadnych, czyli nie było reguły dwóch świadków, to na podstawie zeznania tej kobiety ten mężczyzna został ukamienowany. To jest niesamowite. Ja nie, nie znałem w ogóle tego porównania. Na to warto zwrócić uwagę. To będę szczegółowo omawiał. Później była część odnośnie właśnie wykluczania z organizacji, odnośnie ostracyzmu, odnośnie tego, aby nie utrzymywać kontaktów z byłymi członkami. No i że ta polityka się na pewno nie zmieni. To w sumie jedyna odpowiedź na tak albo nie to padła wtedy, czy zamierzacie zmienić tam politykę? To była jedyna jasna odpowiedź nie. Zawsze było jakieś wygibasy słowne, przekręcanie, odchodzenie, próba wyjaśnienia danego pytania czy odpowiedzi. Natomiast to było jedyne pytanie, na które on powiedział stanowczo od razu nie. Także nie liczmy na to, że nasze rodziny zaczną się do nas odzywać. <clears throat> Tu, posta- tu też podano nową um, definicję odstępcy, ponieważ odstępca to ktoś, kto aktywnie przeciwstawia się temu, co uczy Biblia. Mnie uczono, że to jest ktoś, kto aktywnie przeciwstawia się organizacji, tego, co mówi ciało kierownicze, nie temu, co mówi Biblia, ponieważ ja nie przeciwstawiam się temu, co mówi Biblia. Natomiast Jeffrey Jackson, członek ciała kierowniczego, powiedział, że nie, że to jest osoba, która przeciwstawia się Pismu Świętemu. Więc wszyscy, którzy nie przeciwstawiamy się Pismu Świętemu, w myśl nowej definicji członka ciała kierowniczego nie jesteśmy odstępcami. Także tu też jest dla nas dobry, dobry plus. <clears throat> On powiedział, że jeżeli ktoś, takie pytanie, jeżeli ktoś powie, że nie chce być świadkiem Jehowy, to zostanie wykluczony, a ten Jeffrey Jackson powiedział nie, że wcale nie musi być wykluczony. Tu padło nawet takie stwierdzenie, że taka osoba może obchodzić Boże Narodzenie i jeżeli sama nie zechce wyjść z organizacji, to nie zostanie wykluczona, nie, nie będzie miała jakichś konsekwencji z tego tytułu, więc tu też jest kolejne nowe światło. Um, Za każdym razem, jeżeli była mowa o kimś, kto odchodzi od organizacji świadomie, to Jeffrey Jackson próbował wmówić temu adwokatowi, że to jest w wyniku popełnionego jakiegoś poważnego grzechu.
I tam wielokrotnie ten adwokat próbował powiedzieć, ale jeżeli ktoś nie popełnia grzechu, a chce odejść, czy z nim nie będą utrzymywać kontaktów i ten, no i tak samo wychodzi na to, nie? Tylko on cały czas starał się wmówić, że my wszyscy, którzy odchodzimy od organizacji, to odchodzimy tylko i wyłącznie dlatego, że popełniliśmy jakiś straszny grzech i nie chcemy okazać skruchy. No i nie ma właśnie takiego normalnego wyboru w tej kwestii. I też powiedział, że właśnie takie, takie wykluczenie i nieodzywanie się do niego to jest forma dyscypliny, którą Jehowa posługuje się, że to jest taka forma właśnie zdyscyplinowania nas. Um, Czy Świadkowie Jehowy uznają, że mają problem z pedofilią? No i tu, tu, tu jest kwintesencja tego. On uznał, że tak, że były zmiany w polityce w ostatnich dwudziestu trzydziestu latach i on wie, że oryginalna polityka nie była doskonała. To jest ciekawe, skoro kieruje nami Duch Święty i nieomylny Bóg Jehowa, no to nasze zasady i reguły powinny być święte, boskie, nieomylne. Natomiast on tu mówi, że nie, że one były jednak omylne. I, i tu kolejny plus tego adwokata, bo on zacytował Stevena Letta, który właśnie, jak na początku mówiłem, że, że to odstępcy właśnie szerzą takie fałszywe, fałszywe donosy na temat tego, że jest pedofilia w organizacji, i on się spytał o to tego członka ciała kierowniczego i on powiedział, że nie, że to, że to się cieszymy, że to takie rzeczy wychodzą, bo będziemy mogli działać bardziej bez względu na to, kto to mówi. Czyli jeden członek ciała kierowniczego wystąpi przeciwko drugiemu. To, to będzie ciekawe na ich spotkaniu, jak sobie to razem wyjaśnią. I on mówił, było tam takie pytanie, czy ciało kierownicze przeprosi ofiarę za, za pedofilię. On powiedział, że rozważymy to, bo ciało kierownicze już wielokrotnie przepraszało w różnych sprawach. Zagadka dla moich y, słuchaczy. Proszę, jeżeli macie taką możliwość, znajdźcie i prześlijcie mi na maila, gdzie kiedykolwiek w historii ciało kierownicze przeprosiło kogokolwiek. Następnie była kwestia poruszona odszkodowań, czy, czy jest możliwość wypłacania odszkodowań dla tych ofiar. On powiedział, że jest taka możliwość, to też jest bardzo ciekawe. Hmm. Um. Um. Później była jeszcze kwestia odnośnie zgłaszania tego na policję, że oni nie mogą nikogo zmusić. I powiedział, że to, co się dzieje w domach, jest poza jurysdykcją starszych. To też jest kłamstwo, ponieważ starsi dokładnie monitorują. On powiedział, że my nie mamy prawa, państwa policyjnego, nie mamy siatki szpiegów. To też kolejne kłamstwo, ponieważ rady w strażnicy są takie, żeby donosić na siebie wzajemnie. Mąż na żonę, żona na męża, dzieci. Wszyscy mają donosić, jeżeli cokolwiek widzą takiego. I jest ta siatka szpiegów.
I że <clears throat> też yy, trzeba zwracać uwagę na zeznania niewiernych albo odstępców, że one są pod szczególnym nadzorem czy szczególnym, szczególną uwagą, jeżeli są brane pod uwagę w przesłuchaniach w komitetach sądowniczych. To też jest takie ciekawe, że, że jednak Świadkowie Jehowy to fanatyczna sekta, która, która ma własne swoje takie wytyczne i jeżeli nie jesteś wśród nich, no to jesteś tym niewiernym i twoje zeznania, choćby prawdziwe, nie będą brane pod uwagę tak jak Świadka Jehowy. Świadek Jehowy może cię okłamać w żywe oczy, natomiast ty, jakbyś poszedł do starszych i powiedział coś, z, nie będąc Świadkiem Jehowy, to to już nie będzie brane pod uwagę tak samo jak wypowiedź Świadków Jehowy. To takie krótkie sprawozdanie z tych dwóch i pół godzin przesłuchania Jeffrey'a Jacksona. Jakie są moje wnioski? W końcu coś się ruszyło. Od kilku miesięcy starałem się przekonywać ludzi na YouTubie, że jest gigantyczny problem pedofilii w organizacji Świadków Jehowy. Jest on bardzo niebezpieczny, ponieważ jest to zamiatane i ukrywane wszystko. Ja nie mówię, że problem ma nie być, bo jeżeli jest dana społeczność ludzi, to zawsze będą jakieś rzeczy się działy, bez względu na to, jakie zasady moralne mają, jakimi się chwalą, szczytnymi zasadami, jacy to oni są wspaniałomyślni i postępują zgodnie z Pismem Świętym, to będą się zdarzać takie sytuacje. Ja tego nie neguję, ale polityka jest obrzydliwa tej organizacji. Czy to było ukrywane w Australii przez te sześćdziesiąt pięć lat, było tysiąc sześciu pedofilów, tysiąc ileś tam ofiar molestowania. I to tylko Australia, Stany Zjednoczone. Wiem dzisiaj z Facebooka, że jutro będzie duży, duży, duży artykuł w gazecie wyborczej na temat właśnie pedofilii też w Polsce. Więc w końcu się to rusza. Może w końcu moja rodzina zrozumie, że ja sobie tego nie wymyśliłem i że to nie jest mój atak i oczernianie organizacji Świadków Jehowy, ponieważ tak naprawdę mam to w czterech literach. Tylko chodzi o bezpieczeństwo wśród właśnie dzieci, młodzieży. Tam było takie jedno przesłuchanie jeszcze starszego zboru, że czy byś poinformował swoich przyjaciół, jeżeli byś wiedział, w swoim, że w swoim, twoim zborze jest pedofil? Tak, przyjaciół by poinformował. A czy ludzi spoza, ludzi, którzy mieszkają w okolicy, czy zgłosiłbyś to? Nie, tego by on nie zrobił, bo on, on tylko jest, on pasie trzodę Bożą, a nie ludzi z zewnątrz, więc to też jest takie obrzydliwe, dwulicowe. Tak ja bym wiedział, że, że gdzieś się pali, ale bym nikogo, tylko poinformował moich przyjaciół, a resztę już ludzi obok nie. Powiedział, nie, tam się nic nie dzieje. To jest to i te zasady moralne to nie są te, które, których my się uczymy codziennie od naszego Pana Chrystusa.
Linki będą umieszczone pod spodem. Zachęcam samemu do przesłuchania tych, tych przesłuchań przed komisją śledczą, bo to po prostu włos się jeży na głowie. Ten filmik taki jest trochę niepoukładany, nieposkładany, po prostu jestem zmęczony, bo półtora tygodnia temu urodziła nam się córeczka, więc, więc z żoną pracujemy na, na siedem zmian, więc to jest dla nas też nowość. Bardzo się cieszymy, bo bardzo długo czekaliśmy na naszą córkę, która zresztą została zrodzona z krwi. Już świadkowie Jehowy tego by nie zaakceptowali. W następnych filmikach jeszcze wrócę do tej kwestii pedofilii i przesłuchania właśnie Jeffrey Jacksona. Zachęcam wszystkich do badania samemu tych wszystkich nowości. Mam nadzieję, że to komuś pomoże. I tyle. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Dziękuję za dziesiątki mailów, które mnie utwierdzały i pomagały mi zrozumieć, żeby jednak wracać od czasu do czasu do tematu Świadków Jehowy. Także nie żegnam się jeszcze ostatecznie, pomimo ostatniego filmiku, w którym się żegnałem. Natura ludzka jest taka, że jest zmienna, więc, więc jesteśmy niedoskonali i chciałbym jak najwięcej zdziałać w tym kierunku, aby, aby pokazać wam, że Chrystus działa nie tylko w organizacji Świadków Jehowy, albo nie działa w organizacji Świadków Jehowy, a działa gdzie indziej. O. Tak. Więc pozdrawiam serdecznie wszystkich i niech łaska i pokój naszego Pana Chrystusa was codziennie prowadzi.